Cześć, chcę Ci pokazać, jak możesz znaleźć fajne zasoby, które nam doTERRA daje, w których znajdziesz wiele autoryzowanych ilustracji, zdjęć, filmów, różnych informacji też w języku polskim. To się nazywa Digital Marketing Kit. Kiedy się zalogujesz na swoje kon-, na, do swojego sklepu w doTERRA, masz tutaj zakładkę akcesoria. Kiedy na nią najedziesz myszką, to się rozszerza widok i tutaj, gdzie są narzędzia konsultanta Wellness Advocate, widzisz generator linków, szkolenie Digital Marketing Kit. Kiedy w to klikniesz, to otwiera Ci się okienko właśnie z tymi wszystkimi możliwymi zasobami, gdzie masz cały portal, na przykład z MetaPower, kurs i tak dalej, ale również informacje do miesięcznych promocji, na przykład o drzewku herbacianym, o, ty-, o tym, co jest obecnie. I na przykład kiedy klikniesz produkt miesiąca, to otwiera się cała taka stronka, gdzie masz i różne zdjęcia w różnych typach, i też masz na przykład zasoby na media społecznościowe i widzisz, tutaj ciągle są te same obrazki, ale to znaczy, że one są w różnych językach i jak najedziesz na przykład, na przykład końcówka musi być P L, to będzie tłumaczenie na język polski, jest P T, R O, R U, czy nie widzę. U K, na pewno gdzieś tutaj jest, albo jeśli możesz poszerzyć, zobaczyć produkt miesiąca, to znajdziesz w języku polskim też taką, e, o na przykład tutaj jest P O M August dwadzieścia trzy kropka P L i to jest z, w języku polskim tutaj napisane produkt miesiąca. Możesz ten, e, jak klikniesz na ten obrazek, to możesz, em, go zobaczyć zwiększ-, zwiększony. Tutaj jest, em, znaczek, że możesz go ściągnąć na swój komputer, potem możesz tutaj nawet dodać swoje znaczki i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest fajne narzędzie, ale tutaj masz bardzo dużo jeszcze innych rzeczy. Jakieś narzędzia biznesowe, logo możesz sobie ściągnąć, e, które doTERRA nam, e, daje w różnych formatach, jak widzisz, z tłem transparentnym, z tłem białym, w różnych możliwych konfiguracjach. Możesz też sobie ściągnąć, e, materiał, z którego możesz zrobić sobie banery, więc dużo, dużo jest tutaj takich fajnych rzeczy. Dużo zdjęć, w, jeśli chcesz promować wydarzenia doTERRY, na przykład, e, konferencję, e, w Budapeszcie, która była, tak, więc mamy tu zdjęcia Budapesztu, Mamy takie o, z, z nazwą tej, te, tej konferencji, więc no jest to po prostu bardzo, bardzo bogate źródło wiedzy, które nam doTERRA przedstawia, które nam udostępnia, z którego możemy skorzystać. Jeżeli chcemy sobie ściągnąć film jakiś w formacie M P cztery i potem wrzucić go na swojej stronie, czy nawet do swojego YouTube'a, to mamy tutaj to wszystko umożliwione, więc buszuj sobie po D M K, czyli Digital Marketing Kit, i korzystaj z tych zasobów, które mamy w doTERRze, bo warto tego wszystkiego, to wszystko sobie, z tego wszystkiego skorzystać. Pozdrawiam, na razie.